Cześć, witajcie.
Hej, hej!
Hej!
Zobaczcie, co my tutaj mamy. Kto może dostać taki wspaniały puchar?
No właśnie, zbliża się taki pewien dzień, że pewna osoba, ja na razie jeszcze nie mówię, powinna dostać puchar, ale dzieci już pewnie przeczytały.
No, tak. No właśnie, to jest nasza kochana mama. Każdy ma...
I od razu widać, że to jest puchar z najwyższego miejsca.
A no właśnie, pierwsze miejsce.
Tak. Pierwsze miejsce to jest najlepsza mama na świecie, ja tutaj napisałam, ale każdy może napisać to, co chce.
<laughs>
Mama numer 1, ukochana mama.
No właśnie. O. Kocham cię, mamo, dziękuję.
Tak.
Wszystko możecie tam napisać.
Wszystko można napisać i zrobić taki puchar. On jest, z jednej strony wydaje się być, że jest taki leciutki, ale zobacz, czy jest taki bardzo leciutki.
O, co ty tu dodałaś? Wcale nie jest leciutki.
Malwa, ukryłaś tam skarby?
No tam jest jeszcze ukryty skarb, ale to na koniec, żeby był właśnie trochę taki cięższy nasz ten puchar i stabilny.
A, żeby się nie wywróciło, okej. Stabilny.
No to wiecie, to jest bardzo prosty prezent, znaczy prosty z materiałów bardzo prostych, bo z jednej w sumie takiej kartki zrobimy taki puchar i będą potrzebne jeszcze jakieś cekiny, można ponaklejać, napisać, wyciąć serduszko, tak, więc to z różnych dodatkowych.
O. Niespodzianka dla mamy.
I jeszcze nasze tutaj będzie uziemienie, to powiem na koniec.
Mhm.
Dobrze.
Taka niespodzianka.
<laughs>
Więc bierzemy sobie najlepiej żółta, taka ładna żółta albo złota, jeżeli ktoś ma złotą kartkę.
O, no właśnie.
Składamy ją na pół.
Ciekawe, czy są takie złote kartki, jeszcze takie brokatowe.
Są chyba gdzieś takie, tak, na przykład można. Musimy to sobie tutaj rozciąć, więc równiutko idziemy wzdłuż tej naszej linii.
Mhm. Dobra.
Tak, żeby to tutaj nam rozciąć. O. Dobrze. Jak mamy już połowę tej kartki A4, to składamy ją znowu na pół. Dobrze, zaginamy. I tutaj znowu do tej naszej linii musimy też tak je złożyć, te nasze tutaj od
A czyli robimy taką
Skrzydełka.
skrzydełka, taką książeczkę.
książeczkę.
O, bardzo dobrze, najlepiej tak właśnie tutaj, żeby to było. I słuchajcie, jeszcze raz musimy to pozaginać na takie jeszcze mniejsze kawałeczki. Tak. To tu możemy tak. O.
Czyli taką harmonijkę robimy.
Tak. A tutaj możemy teraz pozginać tak, żeby właśnie na pół to w tą stronę, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę.
Hej.
Tak musi być wszystko równo na pół.
Równiutko.
O. I to jeszcze też sobie tak złożę.
Równo. I mamy taką harmonijkę, można to właśnie tak zrobić, tylko żeby ona była równiutka.
Mhm.
O, tak ja jeszcze tutaj poprawię, ale ona nie może być taką harmonijką, tylko musimy teraz wszystko powyginać tak, żeby do środka, o, w jedną stronę.
Mhm.
To ja może w tą właśnie wygnę, bo tam mam jakiś kawałek ołówka, więc tak, żeby nam się zaginało w jedną stronę.
Malwinko, a można zrobić tak, jak ja robię? Patrz, że tutaj sobie tak... I one będą wszystkie takie same.
Możesz.
O.
Mhm. O, zobaczcie, tu mam takie poskładane. I teraz biorę sobie, tobie już się udało, czy jeszcze idziesz? Musi być bardzo równo, tak żeby to...
U mnie bardzo równo to wiesz, to jest wyzwanie. <laughs>
Dobrze. A gdzie i co jeszcze ci zostało?
Czekaj.
I w jedną stronę teraz.
Już masz, tak?
Chyba już mam. Jak nie, to mi pomożesz trochę, ale...
Dobrze. To zrób teraz tak, żeby ci się w jedną stronę zamykało, tak żeby było właśnie o.
Tak?
Tak, tak, dobrze. Bierzemy sobie teraz linijkę i musimy sobie odmierzyć 7 centymetrów. Tutaj najpierw taką jedną linię od góry, 7 tu, tak.
7 od góry.
I rysujemy sobie taką linię, to będzie nasza wysokość tego pucharu.
Całe szczęście puchary mają różne kształty.
Tak. I dalej 1,5 centymetra, nie, 2 centymetry tutaj będzie, 2, bo tu musimy złożyć tak, żeby nam się ładnie poskładało, posklejało. Tutaj takie 2 centymetry.
I wtedy robimy kreskę, tak?
Tak, drugą kreskę. I ucinamy wzdłuż tej właśnie drugiej naszej kreski.
Tej dolnej.
Mhm. Tej, co zrobiliśmy nową. I teraz musimy ponacinać wzdłuż tych naszych zgięć do tej naszej narysowanej linii, do tych 7 centymetrów, tak? Czyli nacinamy o, wzdłuż tutaj tych. Mhm. Tak. Bo to nam się wtedy dobrze złoży. Zobaczcie, tak.
Mhm.
Dobrze.
I tutaj linię, i tutaj linię.
Mhm. Teraz <clears throat> musimy pozaginać właśnie do tej linii te nasze nacięcia, tak żeby one poszły w górę.
Okej.
O, tak robimy. Wzdłuż tej naszej linii, jak mamy już ponacinane, to zobaczcie. O, wszystko tak.
Mhm.
I słuchajcie, i teraz zobaczcie, że będziemy mogli za chwilę złożyć ten nasz puchar. O, Tak. I później będziemy mogli sobie to wszystko tutaj posklejać. Ja sobie smaruję dwa nasze tutaj te prostokąciki klejem i je przyklejam tak, żeby, o, zobaczcie, tutaj jeden i ten drugi, a to, co jest zgięte, te małe skrzydełka, to zostawiam. Więc to zostawiam, nie przyklejam tego na razie,
Czyli smarujemy tylko dwa z brzegu.
tylko dwa i muszę je równo przykleić do tych dwóch złożonych, tak żeby nam się to bardzo równiutko złożyło. O, i tak się udało. I mamy ten nasz puchar. O, zobaczcie, tak jest. Taki kształt. Teraz będziemy mogli te nasze skrzydełka posklejać ze sobą. Czyli tak, najpierw biorę jedno, kładę i na nie przyklejam drugie, żeby mi się dobrze trzymało. Tak. Tak, tylko muszę sobie to jeszcze kształt zrobić. Tak. Dobrze. Teraz smaruję to kolejne klejem. I zobaczcie, tak, przyklejam kolejne. Smaruję klejem.
Robimy taki spód jakby, tak?
Tak, robimy taki spód i o, i to nam się będzie tak trzymało.
Mhm.
Jeżeli to dobrze skleimy klejem,
Mhm.
to nam wszystko będzie się trzymało. Można teraz sobie tak nawet odwrócić i ja tam włożę ołówek i
A no właśnie, super
A.
żeby mi się lepiej ten klej, bo on mi się nie chce, ale sobie tam przyklepałam.
pomysł.
O, i teraz jeszcze mam takie podwójne też te skrzydełka, to tutaj jeszcze będzie właśnie się lepiej trzymało.
Można też spróbować palcem od środka przytrzymać.
Jak ma się taki długi palec, to można. Ja mam trochę krótsze te palce, to mi się nie da. I tu jeszcze. I zobaczcie, tu w miarę, ale jeszcze sobie odwrócę i tam wezmę tym ołówkiem. Przytrzymam, żeby mi się dobrze ten klej. O. I mam taki już tą górną część tego pucharu.
Mhm, piękna.
Ona mi się już tutaj trzyma. Tutaj mam też to, mam taką, zobaczcie, małą dziurkę, ale to też nie szkodzi, bo tutaj za chwilę można albo właśnie wyciąć z tej naszej jeszcze kartki małe kółeczko i tam nakleić, żeby jeszcze się lepiej trzymało.
Trzymało. Mhm.
Ja sobie takie, ono nie musi być wcale jakieś takie idealne. Takie, zobaczcie, wytnę kółeczko, żeby tam chociaż przykleić klejem, żeby to wszystko dobrze się trzymało. Wzmocnić to. Przykleję tu. O. I też Klepę tutaj, o właśnie tym ołówkiem, żeby to dobrze, dobrze się trzymało. O, jest, tak? Trzyma się. Tu nawet te moje palce też się jakoś zmieszczą. No dobrze, czyli mamy tą górę.
Dobra, i kółeczko idzie do środka czy na zewnątrz?
Tutaj,
Bo jak ja się skupiłam na moim sklejaniu, to ja mam trochę inny kształt.
tak, no widzę, że ty masz taki trochę inny kształt nawet.
Ale się bardzo cieszę, że puchary mogą być w różnych kształtach.
Dobrze, to taki kształt ci wyszedł. Dobrze, to tutaj przyklej to kółeczko.
Dobra.
Dobra. I dalej musimy zrobić właśnie, o zobaczcie, taką nóżkę.
O, okej, to ja tą nóżkę będę wycinać może.
Tą nóżkę możemy zrobić, ona nam wystarczy nam, jak weźmiemy, jak został nam ten złożony kawałek papieru, to bierzemy, odcinamy dwa te prostokąciki i w sumie z tego zwijamy tak, żeby powstała taka nóżka.
Tak. Mhm, dobrze. Zwijamy to
Na razie sobie tak zwijamy w rulonik i smarujemy. Nie, najpierw tak, najpierw musimy ponacinać. To najpierw, żeby tak, brzeszki z obu stron i one muszą być bardzo malutkie.
brzeszki, tak? Z obu stron.
To są takie naprawdę na pół centymetra, takie niewielkie. Musimy sobie tutaj je tak ponacinać i jednej i z drugiej strony.
Okej.
Z jednej i z drugiej strony takie ząbki.
Mamy ząbki, tak. Taka trawka, tylko to nie będzie trawka.
Takie ząbki.
<laughs>
Tak, taka trawka, nie trawka.
Taka żółta trawka.
Dobrze, i teraz możemy sobie teraz to jeszcze raz tak zwinąć, żeby i posmarować klejem, tylko nie ząbki, tylko tą część bez ząbków.
Mhm. Dobrze.
Zwijamy, żeby mi się to trzymało. O, to wtedy jest trochę takie sztywniejsze. Można nawet włożyć tam, jeżeli ktoś ma ołówek, to będzie lepiej. Zobaczcie, się przyklei ten klej. O. Dobrze. I teraz możemy poodginać tą naszą trawkę z jednej i z drugiej strony, bo to tutaj sobie przykleimy ten nasz puchar, ale na razie to może zostać, żeby ten klej wysechł.
Mhm.
Ja to zostawiam.
Ale mamy...
Dobrze. I zrobimy ten nasz spód.
Ja myślałam, że taka duża będzie.
No tak, może być taka, może być taka, no ale to jest taka, tutaj później ją tak przykleimy. I z tego, co nam zostało jeszcze, zrobimy tą podstawę.
Mhm.
I też tutaj musimy zrobić tak samo jak ten kielich. Musimy odrysować 1,5 centymetra, żeby się nam to złożyło.
I wtedy chyba wystarczy, mam nadzieję. Powinno. I tak samo jak tam to zrobiliśmy, czyli też nacinamy do tej linii. Tak, tutaj nacinamy. Nacinamy. I teraz tutaj jest tak, że zrobimy z tego kwadrat, więc to będzie też dwa przyklejamy ze sobą. Tylko też tak jak wtedy musimy najpierw pozaginać te nasze skrzydełka. I z tego się staramy zrobić kwadrat. Taki, o właśnie. Zobaczcie, coś takiego, żeby powstało taki kwadracik. Ja tutaj mogę posmarować tą bez skrzydełek, tylko tą jedną część klejem.
Mhm.
Albo dwie tam części, jak to już Wam będzie lepiej, ale o, tutaj wystarczy też. I tutaj możemy posklejać dobrze te skrzydełka, żeby one się też trzymały. I tu jeszcze posklejam. Dobrze. I słuchajcie, też tutaj włożę palec, tak żeby to wszystko umocnić. Dobrze. Dobra, mamy tak. Tutaj nam powinien stać ten puchar. Tutaj będzie, o, tu jest ta moja nóżka. I tutaj będzie to. To teraz zrobimy takie uszy. Tak, wycinamy dwa cieniutkie paseczki. Mogą być na 1 centymetr. Ja sobie tutaj odmierzę. Jeden i drugi.
Mhm. I robimy takie trochę serduszko.
Tak, i robimy z tego takie serduszko. Zaraz pokażę jak. Ale najpierw wycinamy cieniutkie paseczki. Tak. Ja to chciałam, żeby one były takie równe. O. Jeden. I teraz będzie drugi. I taki właśnie one będą tworzyć taki kształt serca. Ja właśnie tak chciałam, żeby to tak wyglądało. Smaruję końcówkę jedną. O, i w tą stronę przyklejam, tak żeby to szło najpierw tak do góry, a drugą mogę gdzieś tutaj zobaczyć, jaki chcę ten kształt. Jak mi jest za długi, to mogę go tak złożyć i posmarować od spodu tym klejem i przykleić tam do spodu.
Dobra.
O, tak. Zobaczcie, czyli o, uciekło mi tu i o. I tutaj tak, że mam właśnie ten kształt Tego serduszka jedno. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I tak samo to drugie ucho. Czyli smaruję tą jedną część. Tak przyklejam w tą stronę, tak jakby do góry. I też pamiętajmy, żeby to było z tej samej strony, a nie w jakimś innym miejscu, prawda? I tak samo w miarę, żeby było równo, to tam chyba był taka odległość. Smaruję to klejem i przyklejam tam od spodu.
Ja mam trochę trudniej, bo mam inny kształt.
Udało Ci się w miarę?
Coś mi się udało.
No super, poradziłaś sobie.
Ale żeby było mniej więcej w tej samej wysokości, to akurat jest trochę trudniej.
No, zobaczcie, mam taki ładny kształt serca. I teraz bierzemy tą naszą nóżkę. Smarujemy te kawałeczki, już mi się tutaj klej wysechł, więc smaruję te kawałeczki klejem i przyklejam najpierw do tej górnej części pucharu. Niech to się tutaj przyklei. Tak właśnie tutaj na tym środku. Dobrze. Chwilę czekam, aż ten klej mi tutaj wyschnie. I w międzyczasie powiem, jak zrobić to umocnienie. Ja tutaj, zobaczcie, pokażę Wam, co tutaj jest. Tam jest włożona plastelina. I wtedy to jest naprawdę ciężkie. Zobaczcie, bo normalnie to jest taki jest kawałeczek papieru.
Nie przewróci się.
A teraz mam jakiś stary kawałek, tutaj też mogę Ci dać, Sylwia, plasteliny, takie, które gdzieś, no już zmieszane te kolory. I ja sobie tak po kawałku tam wkładam, tak najpierw zrobię sobie taką dziurkę i staram się właśnie po kawałku próbujemy przykleić, tylko tak, żeby to zachowało też ten swój kształt.
Po kawałku tam wkładamy i próbujemy przykleić, tak?
Czyli właśnie, o, plastelina się tam w miarę przyklei. O, i sobie też możemy dołożyć jeszcze więcej tego. Tak w miarę. No i wtedy będzie to też takie stabilniejsze.
Trzeba trochę rozwałkować.
Można tak jakoś rozwałkować, można jakoś też przykleić do tych ścianek trochę, ale tak, żeby to sprawi, że ten nasz stojak pucharowy będzie stabilny
No właśnie, nie przewróci się.
i się nie przewróci. Mama będzie zaskoczona na pewno, że to jest...
Ale dajemy dużo tej plasteliny tam do środka.
Tak, dajemy taki kawałek, tak żeby to nam się umocniło i żeby nam się to trzymało. Także jak położę, o, to żeby się nie przewróciło. Ja jeszcze może trochę też na te ścianki dam.
No to będzie poważna konstrukcja.
Tak. Poważna konstrukcja. Tak, żeby to było w miarę równo po każdej stronie, żeby to było stabilne. I ja sobie tak tu właśnie przyklejam dobrze. I jeszcze może jakiś kawałek takiej z tego jednej strony. O.
Tutaj u mnie, ja tak zrobię, że tam po bokach właśnie, po ściankach tak naklejam, a tutaj w środku jest trochę właśnie takiej przestrzeni i dzięki temu to sobie nawet mogę tak, okleiłam ścianki.
Mhm. A, czyli ty okleiłaś jeszcze ścianki w środku?
Mogę ci dać jeszcze, jak ty potrzebujesz plasteliny, no ale masz.
Nie, mam.
No ale zobaczcie, to już jest takie stabilne i stoi, że to naprawdę
O, jest, stoi. Dobry, mocny podest.
utrzyma. Utrzyma i nawet wiatr tego nie zwieje, więc ja teraz smaruję, już tamto mi wyschło, więc smaruję te nasze ząbki ostatnie, te nasze skrzydełka i przyklejam do tego podestu. To taki najważniejszy moment, żebym tutaj dobrze to przykleiła. O, zobaczcie, jak się trzyma pięknie. No, jest stabilnie, pięknie. I teraz będę mogła przykleić już serduszko, cekiny, wszystko, co chcemy, czym możemy ozdobić. Ja tutaj mogę złożyć, to przy okazji mogę też dla Ciebie, Sylwia, wyciąć serduszko. To zrobię przy okazji dwa. A powiem Wam, jak właśnie zrobić też takie serduszka, jak mamy. To i tak składam na pół kawałek papieru i najpierw rysuję sobie pół serduszka. O, i wtedy mi wyjdzie takie równe serduszko, bo ja i tak będę musiała je przykleić na ten puchar właśnie w taki sposób, właśnie o tak.
Mhm.
Zobaczcie. Więc najpierw mogę tutaj jeszcze napisać na przykład właśnie coś tutaj jakimś albo czarnym, albo niebieskim właśnie mazaczkiem. Co tutaj można napisać, to każdy może pomyśleć.
O.
Ja na przykład napiszę: kocham cię, mamo.
Ja może wezmę zielony.
Błękit. A, dobrze, zielony.
O, tak, takie ładne. I przyklejam. I tutaj ciekawe, co moja mama na to powie.
Ciekawe, co dzieci wybiorą. Co napiszecie? O, no właśnie.
Jestem ciekawa.
<laughs>
No, na taki prezent, jak ja jej przywiozę taki puchar. No.
Piękny. Myślę, że o, jak ładnie.
I teraz mogę sobie tak.
Słuchajcie, z tym serduszkiem to wygląda pięknie.
Słuchajcie, mogę teraz różne jakieś tam fajne cekiny.
Sylwuniu, przyklejamy serduszko.
Tutaj znalazłem jakiś ładny kwiatuszek, albo może tutaj na tym, o, też tutaj można.
Okej.
Może też gdzieś jakiś taki.
Można ozdobić jak się chce już, tak?
Tak.
Można pokolorować, można poprzyklejać cekiny.
Można, tak. Można tutaj zrobić też taką cekinową.
A no właśnie.
Tak. O, zobaczcie, ale to jest fajne, bo można
Można tak trochę zrobić, tak jak mama lubi.
Piękne.
Mhm.
No właśnie, każde dziecko wie, jak mamusia lubi.
Tak, tutaj jest ten... O, coś tutaj jest fajnego, jakiś ładny taki.
Piękny pomysł. To Sylwuniu, teraz jeszcze cekiny zostały jakieś.
Kilka cekinów i już będzie prezent gotowy.
I mamy gotowy.
Mama będzie na pewno zadowolona.
O, jak ładnie wyszło. Pięknie.
Jest gotowy. Taki może mieć podest trochę mniejszy, trochę większy.
Każdy troszkę inny.
Tak.
Dokładnie tak jak Sylwia mówi.
To ja sobie tutaj kończę.
Pokaż jak tutaj. No pięknie.
Tutaj sobie zrobimy. Na razie mi się wszystkie cekiny kleją do palców.
Z pomocą.
Mhm. Bo one, musisz przykleić tą stroną wypukłą ten wtedy.
Tak.
Bo jak I to jest cała tajemnica, bo jak przyklejasz tą wklęsłą,
I to jest cała tajemnica.
Nie ma się czym trzymać.
To się nie przyklei.
to nie ma się czym trzymać.
Trzyma się mojego palca.
Dokładnie. No właśnie. A klej jest taki dobry, że on jest bardzo dobry klej, który klei, tylko też przy okazji klei palce.
Przy okazji klei palce.
No właśnie.
Ale myślę, że dzieci też tak mają, że mają całe palce uklejone.
To my jak zawsze
Dobra, to ja sobie dokończę potem może,
To jest właśnie cała zabawa.
Mhm.
bo jestem cała w kleju.
A my się pomodlimy teraz oczywiście za nasze kochane mamy o błogosławieństwo Boże i życzę Wam, żeby pięknie Wam wyszły te puchary. Taka niespodzianka dla mamy. Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Mocno Was ściskamy i dobrej pracy.
Pa, pa.
Pa, pa.
Do zobaczenia.